Radio Natura.
Wiedza duszy bez barier.
Idziemy dalej, czyli tak, człowiek jest stworzony jak słońce. Może stać się słońcem, jeżeli będzie chciał. To nie znaczy, że przybierze formę światła tylko i wyłącznie. Może funkcjonować jak słońce. Może być bezwarunkowym dawcą. Oczywiście, że tak. To jest to, człowiek sam decyduje, kim chce być. Wchodząc do tego świata, będąc osobą duchowną, rozumiejąc te prawa, dana osoba staje się również tą osobą duchowną, reprezentuje sama przed swoją duszą swoją pozycję. Nie przed kimś i tak dalej, i tak dalej. Sama przed sobą. To jest piękne w swojej kreacji. W ten sposób wszystko zaczyna się rozrastać. Więc to jest coś, co po prostu powolutku, powolutku będziemy wdrażać i coraz łatwiej będzie nam to zrozumieć. Tą podstawową zasadę. To samo robi cały czas chmurka, która tworzy deszcz, żeby, żeby nakarmić, zobaczcie, karmi, silniejszy karmi słabszego, karmi tą ziemię, te roślinki i tak dalej, i tak dalej. Czy te roślinki oddają? Oczywiście, że tak. W sile pól. Ponieważ zobaczcie, woda, która spada na roślinki różnego rodzaju, w momencie parowania już nie jest tą samą wodą. Przeszła przez układ trawienny roślinki w pewien sposób, co nadaje jej inny charakter siły pól. Czy atmosfera też, no, czy ma na to wpływ, czy to ma wpływ na atmosferę? Oczywiście, że tak. Z czasem te prawa staną się dla was naprawdę, będziecie mieli je w jednym palcu, ale potrzebujemy sobie dać czasu, żeby więcej zrozumieć. Żeby zrozumieć, na czym to wszystko polega. To zależy od waszego, od waszych chęci, waszej inspiracji. To wy decydujecie, jaką ścieżkę obieracie w swoim życiu. Wy zdecydowaliście, że na przykład dzisiaj tutaj się widzimy i rozmawiamy na różne sposoby. I to jest piękne. I zobaczycie, że dzięki temu będzie wam łatwiej funkcjonować. Zrozumienie, my tak wiele rzeczy robimy wbrew sobie, bo nie rozumiemy. My jako ludzie zamiast, jeżeli, patrzcie, mamy zwykłą kłótnię, prostą kłótnię dwóch, dwóch osób. Rysujemy sobie.
Dlaczego mówię od razu o takich różnych rzeczach? Dlatego, żeby wam pokazać, ponieważ jak to wszystko wygląda już na pierwszej lekcji różnego rodzaju, żebyście wiedzieli, na czym polega w ogóle funkcjonowanie. Ok, narysujemy sobie. Narysujemy sobie człowieka. Hop. I mamy drugą osobę. Człowiek nigdy nie miał możliwości zrozumieć, dlaczego zawsze na przykład próbujemy się kłócić z kimś, dlaczego zawsze są kłótnie, dlaczego zawsze ktoś wywiera presję, ponieważ nigdy nie mogliśmy zrozumieć emocji. Ponieważ to, jak nam tłumaczą na wiele sposobów różni fachowcy o emocjach, niestety, ale to jest bardzo płytkie zrozumienie, a nawet tego zrozumienia bardzo często nie ma. Więc musimy zrozumieć, że, że w momencie, kiedy zaczynamy się kłócić z kimś, to też jest wymiana interakcji różnego rodzaju sił naszych emocji. I zaczynamy się kłócić z kimś, pyk, też jest wymiana. Jeżeli każda emocja każdej osoby zostanie odpowiednio usatysfakcjonowana, nie ma powodu, żeby się z kimkolwiek kłócić. Ale my jako ludzie nie patrzymy, żeby usatysfakcjonować swoją emocję w odpowiedni sposób. My chcemy wyciągnąć satysfakcję. My chcemy jako cywilizacja bardzo często wymusić, żeby, żeby stworzyć dla siebie wygodną sytuację, a nie dodać odpowiednio do emocji, żeby stworzyć balans. W momencie, kiedy zaczyna się jakakolwiek kłótnia, czasem wystarczy dodać do emocji danej osoby. Dlaczego dodać? Dlatego, że w momencie, kiedy jej emocja dotknie równowagi, ona oddaje tą interakcję i my też dotkniemy równowagi. Prawda? Ta siła pól jest oddawana. To jest bardzo proste. Więc myślę, że, że powoli zaczynamy e, widzieć sens tego wszystkiego. Już na samym początku myślę, że z tego, co mogę zaobserwować, e, widzimy, że, że zaczynamy widzieć po prostu, dlaczego, dlaczego to jest tak ważne, żeby żyć ze sobą pokojowo, żeby przestrzegać tych warunków etosu. Dlaczego naturalne funkcjonowanie powinno być czymś, co robimy poprawnie, a nie czymś, co po prostu, bo nam się tak podoba.
Nie, nie myślimy, że na przykład patrzymy, jest kwiatek, rośnie, nie myślimy, żeby się nim zaopiekować, że on ma swoje życie, ma swoje emocje w swojej sile pól. Nie myślimy w tych kategoriach, tylko myślimy, a on mi się podoba, to ja go sobie zerwę, on już jest mój. I to jest to. To są podstawowe rzeczy, a tak naprawdę on jest piękny w swojej istocie i ma swoje emocje. To samo kamień. Patrzymy na kamień, myślimy sobie, przeniosę ten kamień, bo on mi tu nie pasuje. Pamiętajcie, kamień, że kamień ma duszę? Oczywiście. To jest bardzo naturalne. Jeżeli słońce ma duszę, jeżeli planeta ma duszę, musimy zrozumieć, wszystko ma duszę. Ponieważ kamień nie jest wymyślony przez człowieka i jego dziwny pomysł. Kamień jest wykreowany przez naturę za pomocą praw kreatora. Trzeba to zacząć rozumieć. Czym więcej umiecie, tym się stajecie silniejsi w swoim świeceniu. Co z tym zrobicie? To jest bardzo ciekawy, ciekawy punkt spojrzenia. I na różne sposoby w momencie, kiedy zaczniemy głębiej to wszystko rozumieć, musimy zmienić nasz sposób myślenia na wiele tematów. Dużo osób będzie się mocno dziwić w momencie, kiedy będziemy zmieniali sposób patrzenia, ale tak jak mówię, podchodźcie, podejdźcie do tego luźno, ale z fajnym zrozumieniem tego wszystkiego. I powolutku będziecie w stanie zobaczyć więcej i więcej. Będzie wam to łatwiej dostrzec i łatwiej. Pamiętajcie, nic się nie da zrobić dwa razy tak samo. Jeżeli ktoś próbuje się nauczyć wierszyka na pamięć, poprzez ten wierszyk, żeby go dobrze przekazać i tak dalej, pamiętajcie, każdy dzień jest inny. Nie można skopiować. Jeżeli ktoś nauczył się wierszyka na pamięć, powiedział go dzisiaj, powie go za dwa dni, za trzy dni, będzie chciał go zrobić tak samo i powiedzieć tak samo. Nigdy nie będzie tak samo. Ponieważ pozycja Słońca względem naszej planety jest względem siebie w innej pozycji. Siła pól planety jest w innej pozycji. Wszystko się zmienia, musimy zacząć to rozumieć. Może być to <laughs> na początku trochę ciężkie, dlatego że nowe, ale pamiętajcie, że nawet jeżeli mówicie coś, cały czas wszystko się zmienia. I myślę, że tym fajnym akcentem możemy sobie zakończyć.
Wiedza duszy bez barier.